Drogi Jacku i drodzy Państwo, yy, fragmentu ścieżki dźwiękowej spotu serwisu Allegro. W jaki sposób Allegro wykorzystało to święto, bo zrobili to w sposób mistrzowski, absolutnie mistrzowski. Posłuchajmy ścieżki dźwiękowej.
Wielkiego misia, bo się kochamy nie od dzisiaj. I na uprzęży miłość rutynę przezwycięży. Ja! Uczucie szczere, więc zasługuję na rowerek, by moje serce się nie zgubiło nigdy więcej. G, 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 P S! Laser kosmiczny, bądź taki śliczny, puchate futro na wspólne jutro. Z klikiem ołówek do czułych słówek, coś dla serduszka i coś na uszka. Yeah, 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 kocham cię.
Uczucie szczere, bo zasługuje na rowerek. Piękne.
Ja powiem tak, ja autorom tej reklamy chyba wyślę jakieś serduszko. Dlatego, że bardzo, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
To jest tego rodzaju, tego rodzaju rzecz, że jest świetnie zrobiona, jest to naprawdę fajnie napisana piosenka. To już jest rzadkością, żeby fajnie pisać piosenki do reklamy.
Mhm. Do reklamy.
Ta piosenka nie trwa piętnaście sekund, wiesz, i albo nie, nie jest po prostu zrzynką z muzyki z Ameli, albo z jakimś innego szlagwortu, bo nam zabrakło pieniędzy i te naprawa i próbujemy coś oszukać, albo nie jest po prostu wziętą muzyką z, z jakiejś płyty, co ma nam niby pomóc.
Mhm. Najczęściej są siermiężne, prawda? Tak. Weźmiemy sobie, tak, tak. Mhm.
Natomiast jest fajnie napisaną, nowocześnie napisaną. Zobacz, że to jest naprawdę jednocześnie wpadającą w ucho piosenką.
No, można powiedzieć nawet, że można przy tym potańczyć po prostu.
Bardzo ba- można potańczyć, można się uśmiechnąć, bo wiesz, e, o, ty, to co zacytowałeś, tam są bardzo fajne, śmieszne te teksty. Ten, ja powiem ci, że powiem ci, że mm, ja mam tylko problem z takim, znaczy jeden jedyny, jeden jedyny, że ta, ja bym chciał, żeby wygląd strony Allegro jakoś był bardziej taki właśnie ludzki, że on jest zbyt siermiężny do tego, do tego świata, który ostatnio kreują, a naprawdę mają fajne rzeczy.
Tak, nie tylko ten, ale parę innych. Mhm. Mhm. Bo to już jest kolejna y, odsłona tego świata.
Tak, bo to już jest kolejne. Myślę, że, te, że stronę jednak też trzeba jednak redesignować, tak? Znaczy ja wiem, że wszyscy się przyzwyczailiśmy i najgorsze jest redesignowanie, wiesz, takich rzeczy, ale ona jest jednak jakaś tam siermiężna, e, chociaż z wyglądu, z designu. Mi się, bo, bo pewnie funkcjonalność ma, ma całkiem dobrą, skoro, <laughs> wiesz, wszyscy tam kupujemy i Allegro działa tak, jak działa.
Mhm. Allegro działa tak, jak działa. Mhm.
Jest fantastycznie zrobiona. To, że ta piosenka ma minutę albo minutę z kawałkiem, no to jest też, to, to jest świetne.
No jest to świetne, bo właśnie ta reklama trafiła do radia i do internetu. I tutaj warto powiedzieć, że ten format sześćdziesięciosekundowy w telewizji pewnie się nie sprawdza, bo jest strasznie drogi, prawda?
Tak. Znaczy, wiesz, a pierwsze reklamy Tyskiego zawsze są sześćdziesięciosekundowe. Potem, potem następuje moment skrótów i to jest w ogóle.
Bo już się zapoznaliśmy z treścią, więc teraz...
Tak, i co więcej, ludzie, którzy oglądają te skróty, czterdziestopięciosekundowe lub trzydziestosekundowe, oni twierdzą, że już widzieli wszystko.
Mhm.
Znaczy, opowiadają o scenach, które zostały wycięte.
Mhm.
E, więc jakby, no oczywiście, że jest drogie, natomiast jest efektywne.
Czyli po co przepłacać, <laughs> prawda?
Jest drogie, ale jest efektywne.
Tak.
Jest bardzo efektywne.
Mhm.
Natomiast ten format sześćdziesięciosekundowy, no to jest tak, że jest to podstawowym formatem. Ja bardzo żałuję, że tego nie ma w polskim radio, tak?
Mhm.
Ani publicznym, ani, ani, ani komercyjnym, e, że podstawowym formatem reklamy radiowej jest, jest sześćdziesięciosekundowy na świecie.
Komercyjnym, tak. Bo jest to format, który można się wyżyć, tak? Tak robi B B C na przykład, tak?
Tak, tak robią brytyjskie na pewno wszystkie stacje radiowe. Pewnie, że jeżeli mamy pomysł na piętnastosekundowy spot, to zrobimy pomysł na piętnastosekundowy spot, ale jak ja czasami słyszę radiówki, które nawet są fajne, a potem jeszcze, wiesz, jest dwadzieścia sekund spotu, z czego pięć sekund to jest fajna nawet historia, a potem jest ten legal taki, że tam przed użyciem, albo że to nie jest oferta w, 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 według prawa handlowego, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i to leci, po prostu tak szybko, że ja nic nie słyszę, e, no to szkoda mi tego.
Mhm. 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 Tak.